Słuchaj, ona powiedziała, że jesteś fajny, a ty się od razu rozpłynąłeś, myśląc, że to tylko komplement od koleżanki, prawda? No to mój drogi, przegapiłeś okazję. My, kobiety, mamy swój specjalny sposób mówienia rzeczy, tajne kody, których większość z was facetów w ogóle nie rozumie, kompletnie nie. A wiesz, co jest najgorsze? Te okazje przechodzą wam przed nosem każdego dnia, a wy tego nawet nie zauważacie. Dzisiaj podam ci na tacy dziesięć rzeczy, które mówimy, gdy ci się podobamy, ale nie chcemy wyglądać na desperatki. Zostań ze mną, a wszystko zrozumiesz. No i jak, przystojniaku, wszystko w porządku? Słuchaj, jeśli oglądasz ten film, to znaczy, że naprawdę chcesz zrozumieć, jak działa głowa kobiety, gdy jest tobą zainteresowana. I to uwielbiam, uwielbiam mężczyznę, który chce się uczyć. Więc pozwól, że ci coś powiem. My rzadko podchodzimy i mówimy wprost, wow, jestem tobą mega podekscytowana. To tak nie działa. Używamy znacznie bardziej subtelnego języka, bardziej między wierszami. Wiesz, bo lubimy tę grę uwodzenia, całą tę tajemniczość. I słuchaj, zwróć teraz uwagę, bo powiem ci coś ważnego. Numer siedem z tej listy, stary, to jest ten, w którym wy faceci najbardziej się mylicie. Myślicie, że po prostu jesteśmy miłe, ale tak naprawdę to jeden z najwyraźniejszych sygnałów, że naprawdę ci się podobamy, że chcemy czegoś więcej. Więc zostań do końca, a wyjdziesz stąd, umiejąc czytać nas jak otwartą książkę. Ach, i jeśli chcesz dalej poznawać te wszystkie sekrety dotyczące atrakcji i kobiecej uwagi, kliknij przycisk subskrypcji i włącz dzwonek, bo co tydzień przynoszę nowe treści dla ciebie. No to co? Gotowy? Odkryjmy pierwszą frazę, której używamy, gdy potajemnie ci się podobamy. Pierwszy sygnał. Gdy mówimy, że jesteś inny niż inni faceci. Słuchaj, kochany, pozwól, że zdradzę ci mały sekret. My nie mówimy tego każdemu durniowi, który pojawi się przed nami, rozumiesz? Kiedy te słowa wychodzą z ust kobiety, to znaczy, że już wdarłeś się do jej głowy w bardzo specjalny sposób. Kapujesz? To tak jakby było tysiące facetów wokół, ale ty, ty masz coś, czego nie umiemy dobrze wytłumaczyć, ale co porusza nas w inny sposób. Wiesz, kiedy jesteś w tłumie ludzi, ale jedna osoba się wyróżnia i myślisz, wow, ten gość jest interesujący? No właśnie. To dokładnie to dzieje się w naszych głowach, kiedy wypowiadamy to zdanie. Właściwie otwieramy dla ciebie drzwiczki. Dajemy ci miejsce V I P w naszym umyśle. Umieszczamy cię w osobnej kategorii od innych facetów. I słuchaj, zwróć teraz uwagę, bo to ważne. Kiedy to usłyszysz, nie zgadzaj się ze wszystkim z zarozumiałą miną, ale też nie udawaj fałszywej skromności. Odpowiedz z taką przyjemną pewnością siebie. Wiesz, typu, aha, a co dokładnie sprawia, że tak myślisz? Z psotnym uśmieszkiem w kąciku ust, patrząc jej prosto w oczy. To sprawi, że będziemy chciały się bardziej otworzyć, więcej z tobą rozmawiać, spędzać więcej czasu w twojej obecności. Flirtujemy z tobą na nasz subtelny sposób. Dajemy ci ogromną wskazówkę, więc nie pozwól, żeby ci umknęła, okej?
Drugi sygnał tutaj, kiedy mówimy, że nas rozśmieszasz. Kochany, to wydaje się błahostką, ale nie jest, uwierz mi. Kiedy podkreślamy, że ty konkretnie nas rozśmieszasz, tworzymy z tobą przyjemną, emocjonalną więź, dajemy ci uznanie za to, że sprawiasz, że czujemy się dobrze, lekko, szczęśliwie. I powiem ci coś, co wy faceci musicie wiedzieć. Poczucie humoru to jedna z rzeczy, która najbardziej nas przyciąga w facecie. To jak magnes, wiesz? Kiedy nas rozśmieszasz, bawisz się naszą chemią, sprawiasz, że kojarzymy cię z dobrymi chwilami, przyjemnymi odczuciami. To tak, jakby za każdym razem, gdy się z tobą śmiejemy, nasz mózg to zapisywał jako wow, czuję się tak dobrze w pobliżu tego faceta. I słuchaj, ten szczegół jest super ważny. Dam ci go w prezencie. Jeśli ona śmieje się ze wszystkiego, co mówisz, nawet z tych żartów bez sensu, które nawet ty nie uznałeś za śmieszne, możesz się założyć, że jest tobą zainteresowana. I to bardzo. Nie udajemy śmiechu bez powodu. Robimy to tylko wtedy, gdy facet naprawdę nas interesuje i chcemy, żeby wiedział, że dobrze mu idzie. Więc następnym razem, gdy kobieta powie rozśmieszasz mnie, zrozum, że mówi między wierszami uwielbiam być z tobą, uszczęśliwiasz mnie. Kontynuuj robienie dokładnie tego, co robisz. Trzeci sygnał i ten jest czystym złotem. Kiedy mówimy nigdy nikomu tego nie powiedziałam. Człowieku, kiedy kobieta dzieli się czymś super osobistym, czymś intymnym ze swojego życia i wypowiada to zdanie, to nie tylko robi konwersację, buduje z tobą coś głębokiego. Nie otwieramy tak naszej intymności przed każdym, kto się pojawi, robimy to tylko wtedy, gdy naprawdę ci ufamy i gdy chcemy stworzyć silniejszą, prawdziwszą więź. To tak jakby wszyscy mamy te sekrety, te historie, które trzymamy tylko dla siebie, a kiedy wybieramy ciebie, żeby się tym podzielić, wpuszczamy cię do specjalnego miejsca, które jest tylko nasze. I wiesz co jeszcze? Też cię trochę testujemy. Chcemy zobaczyć, czy jesteś godny zaufania, czy uszanujesz to, czym się z tobą dzielimy, czy będziesz empatyczny i nas nie osądzisz. Więc zwróć uwagę na to, co ci teraz powiem i dobrze to zapamiętaj. Jeśli odpowiesz w odpowiedni sposób, jeśli naprawdę wysłuchasz z otwartym sercem, jeśli nie zlekceważysz ani nie zrobisz żartu z tego, co ci opowiada, stworzysz z tą kobietą tak silną, ale tak silną więź, że będzie cię widzieć w zupełnie inny sposób niż wszystkich innych facetów, którzy przeszli przez jej życie. Nigdy, ale to przenigdy nie używaj tego przeciwko niej później, rozumiesz? To święte. Czwarty sygnał tutaj i zawsze na to wpadacie. Kiedy pytamy, gdzie jest twoja dziewczyna lub dlaczego jesteś singlem? Słuchaj, kochany, nie zadajemy tych pytań tylko z grzeczności albo żeby zagaić rozmowę, okej?
Śledzimy. Chcemy wiedzieć, czy jesteś wolny, czy ktoś zajmuje twoje serce, czy możemy zacząć cię rozważać jako romantyczną możliwość dla nas. To strategiczne sondowanie. Wiesz, chcemy wiedzieć, czy warto zainwestować w ciebie naszą energię, czy możemy zacząć patrzeć na ciebie tymi zainteresowanymi oczkami. I słuchaj, co ciekawe, jeśli zadaje to pytanie na początku waszej rozmowy lub jeśli pyta więcej niż raz w trakcie konwersacji, mój drogi, możesz mieć absolutną pewność, że ci się podoba. Nie pytamy o życie miłosne faceta, którym nie jesteśmy zainteresowane, to byłaby strata cennego czasu. Więc kiedy usłyszysz to pytanie, zrozum, że daje ci gigantyczną okazję, praktycznie mówi, słuchaj, muszę wiedzieć, czy jesteś dostępny, bo jestem tobą zainteresowana i chcę wiedzieć, czy mam szansę. A jeśli ty też jesteś nią zainteresowany, odpowiedz pewnie, daj jasno do zrozumienia, że tak, jesteś singlem i dostępny, ale zrób to w spokojny sposób, nie wyglądając na potrzebującego ani desperata szukającego kogoś. Piąty sygnał i tego też nie zauważacie. Kiedy sugerujemy zrobienie czegoś razem w przyszłości. Typu tak, kiedy ona mówi, powinniśmy kiedyś pójść do tej nowej restauracji, lub powinniśmy razem obejrzeć ten film, lub fajnie by było pojechać razem do takiego miejsca. Ona nie tylko marzy na jawie kochany, tworzy mentalną projekcję was dwojga razem, wyobraża sobie przyjemne scenariusze z tobą u jej boku. I wiesz, co to znaczy? Że już widzi cię jako kogoś, kogo chce mieć blisko, kogoś, z kim chce tworzyć wspomnienia, przeżywać doświadczenia. To tak, jakby już testowała mentalnie, jakby było mieć cię w swoim życiu w bardziej obecny sposób. Kiedy to mówimy, nie jesteśmy tylko uprzejme, dajemy ci ogromną, gigantyczną wskazówkę wielkości słonia, żebyś podjął inicjatywę i zamienił ten pomysł w rzeczywistość. I tutaj mam dla ciebie cenną radę. Kiedy ona to powie, nie tylko przytakuj, a potem zapomnij, nie pozwól, żeby rozmowa tam umarła. Wykorzystaj tę okazję i przekształć ją w coś konkretnego od razu. Powiedz coś jak, to dlaczego nie w tym tygodniu? Czwartek ci pasuje. I pokaż jej, że ty też jesteś zainteresowany i że masz inicjatywę, że jesteś facetem, który sprawia, że rzeczy się dzieją. Uwielbiamy, ale naprawdę uwielbiamy mężczyznę, który podejmuje inicjatywę i nie ciągnie sprawy. Szósty sygnał. I ten jest całkiem bezpośredni, ale go nie łapiecie. Kiedy mówimy, że o tobie myślałyśmy. Człowieku, kiedy kobieta przyznaje, że o tobie myślała, ujawnia, że zajmujesz miejsce w jej głowie, że pojawiasz się w jej myślach, gdy robi inne rzeczy, gdy jest sama. I nie mówimy tego wszystkim dookoła, bo byłoby to zbyt odsłonięte, zbyt bezbonne z naszej strony. Kiedy ci to mówimy, chcemy, żebyś wiedział, że jesteś ważny, że nie jesteś tylko kolejnym byle jakim facetem, który przeszedł przez nasze życie i zostanie zapomniany. Chcemy, żebyś zauważył, że coś się tam dzieje, że następuje między wami połączenie. To tak, jakbyś był tak obecny w naszych umysłach, że czujemy potrzebę podzielenia się tym z tobą, żebyś wiedział, że nas w jakiś sposób znaczysz. I słuchaj tego szczegółu, który jest super ważny. Jeśli opowiada ci, że myślała o tobie w konkretnych momentach, typu gdy robiła coś, co lubisz, albo gdy zobaczyła coś, co ją o tobie przypomniało, albo zaraz po przebudzeniu rano, to znaczy, że jej zainteresowanie jest prawdziwe i intensywne. To nie jest nic powierzchownego, więc nie przepuść tego, gdy to usłyszysz. Odpowiedz w czuły sposób. Pokaż, że ty też o niej myślisz, że ona też jest dla ciebie ważna. Siódmy sygnał i to ten słynny numer siedem, o którym mówiłam na początku. Ten, który najbardziej mylicie i tracicie szansę. Kiedy mówimy, rozumiesz mnie. Słuchaj, kochany, to zdanie nie jest tylko ładnym komplementem. To jedna z najpotężniejszych rzeczy, jakie kobieta może powiedzieć mężczyźnie. Pozwól, że wyjaśnię, dlaczego to jest takie ważne. Dla nas, kobiet, czucie się zrozumianymi jest jak głęboka emocjonalna potrzeba. To coś, co cenimy bardziej, niż możecie sobie wyobrazić. Większość mężczyzn myśli, że chcemy tylko przystojnego lub bogatego faceta, ale nagą prawdą jest to, że kiedy znajdujemy mężczyznę, który naprawdę nas rozumie, który naprawdę nas słucha, który potrafi wyczuć, co czujemy, nawet gdy nie mówimy wszystkiego, ten facet staje się niezwykle atrakcyjny, wręcz nieodparty. To jak magia, wiesz? Kiedy naprawdę nas rozumiesz, wychodzisz ze strefy przyjaciela i wchodzisz prosto do strefy wow, ten facet jest wyjątkowy, chcę z nim czegoś więcej, jest inny niż wszyscy inni. Kiedy wypowiadamy to zdanie, mówimy ci, że stworzyłeś rzadką emocjonalną więź, że widzisz nas w sposób, w jaki inni nie potrafią widzieć, a to jest niewiarygodnie uwodzicielskie, to jak emocjonalny afrodyzjak. Więc jeśli usłyszysz to zdanie od kobiety, możesz świętować, bo już zdobyłeś jej serce w bardzo głęboki sposób, już jesteś w środku. Ósmy sygnał tutaj jest całkiem subtelny, ale mówi wiele, kiedy komentujemy twój wygląd lub dajemy sugestie stylizacyjne. Typu tak, kiedy ona mówi, dobrze byś wyglądał w tym kolorze, lub powinieneś nosić więcej takich koszul, lub ta fryzura by ci pasowała. Ona nie tylko daje opinię modową kochany, pokazuje, że zwraca uwagę na to, jak się ubierasz, że o tobie myśli, że przejmuje się twoim wizerunkiem. I słuchaj, robimy to tylko z facetami, którymi jesteśmy zainteresowane, bo chcemy, żebyście wyglądali jeszcze bardziej atrakcyjnie, prawdopodobnie dla nas samych, nie? To tak, jakbyśmy inwestowały mentalną energię w ciebie, wyobrażały cię na różne sposoby, myślały o tym, jak mógłbyś wyglądać jeszcze lepiej. I jest więcej. Zwróć uwagę na ten szczegół. Jeśli ona oferuje pomoc w kupowaniu ubrań, w wyborze stylizacji z tobą, w pójściu razem do sklepu, Możesz postawić wszystkie swoje żetony, że chce spędzać czas w twoim towarzystwie i chce mieć pozytywny wpływ na twoje życie. Chce być częścią twojej codzienności w jakiś sposób. Nie tracimy czasu robiąc to z kimś, na kim nam nie zależy. Więc jeśli kobieta daje rady dotyczące twojego wyglądu, pokazuje zainteresowanie w bardzo wyraźny sposób, tylko że wy faceci tego nie zauważacie. Dziewiąty sygnał. I ten pokazuje, że zainteresowanie jest poważne, kiedy komentujemy twoich przyjaciół lub rodzinę. Typu gdy ona mówi, twoi przyjaciele muszą cię bardzo lubić, prawda? Lub twoja rodzina wydaje się fajna. Lub jaka jest twoja relacja z ojcem? Ona nie tylko robi uprzejmą konwersację, kochany, ocenia cię w znacznie szerszym kontekście. Widzi cię jako prawdziwą możliwość partnera, nie tylko jako przelotny romans czy chwilową rozrywkę. To tak, jakby próbowała zrozumieć, jakim jesteś człowiekiem poprzez twoje relacje. Chce wiedzieć, czy jesteś lubiany przez ludzi, czy utrzymujesz dobre więzi, czy jesteś kimś, kogo ludzie lubią mieć w pobliżu. A to jest dla nas super ważne, bo pokazuje twoją wartość społeczną i emocjonalną. Pokazuje, że nie jesteś tylko ładnym facetem, ale że masz substancję, masz głębię. Kiedy zadajemy te pytania, już cię wyobrażamy sobie w kontekście prawdziwego związku. Już myślimy o tym, jakby było przedstawić cię naszym przyjaciołom i rodzinie. I słuchaj tego dodatkowego sygnału, który jest jasny jak słońce. Jeśli po tej rozmowie ona wykazuje zainteresowanie poznaniem twoich przyjaciół lub rodziny, jeśli mówi super, chciałabym ich kiedyś poznać, mój drogi, możesz być pewien, że jej romantyczne zainteresowanie jest bardzo poważne. Myśli o czymś trwałym z tobą. Dziesiąty i ostatni sygnał. I ten zamyka sprawę złotym kluczem. Kiedy pytamy, czy jesteś zajęty w konkretny dzień lub o konkretnej godzinie. Wydaje się prostym pytaniem o harmonogram, prawda? Ale nie jest, kochany, kiedy kobieta pyta o twoją konkretną dostępność. Nie chce tylko wiedzieć o twojej rutynie. Tworzy okazję, żebyście się spotkali, daje ci ogromną szansę, żebyś nas zaprosił na randkę lub żebyśmy mogły zasugerować coś razem. To subtelna strategia, wiesz, bo chcemy cię zobaczyć, ale nie chcemy wyglądać zbyt bezpośrednio czy desperacko, więc pytamy o twoją dostępność w casualowy sposób, ale intencja za tym jest całkiem jasna. Jeśli kobieta pyta, czy jesteś wolny w określony dzień, możesz się założyć, że chce zrobić z tobą plany, że chce być w twojej obecności. I tutaj ostatnia cenna rada, jaką ci dam w tym filmie. Nawet jeśli naprawdę jesteś zajęty w ten dzień, o który zapytała, nigdy, ale to przenigdy nie pozwól, żeby rozmowa tam umarła. Zawsze zaproponuj alternatywę. Powiedz coś jak, ojej, tego dnia mam już zobowiązanie, ale co powiesz na piątek? Jesteś wolna? Bo to pokazuje jej, że ty też jesteś zainteresowany, że chcesz, żeby to się wydarzyło, że nie przepuszczasz okazji. Uwielbiamy, gdy pokazujecie inicjatywę i wzajemne zainteresowanie, to sprawia, że jesteśmy jeszcze bardziej wami zainteresowane.
No i jak, kochany? No i jak? Już słyszałeś któreś z tych zdań z ust kobiety i nie zauważyłeś? No właśnie. Teraz już wiesz, że to nie są tylko słówka rzucone w powietrze, to kody, to jasne sygnały, że ci się podoba, że cię chce. Większość z was facetów traci niesamowite okazje każdego dnia. Pozwala wspaniałym kobietom umknąć po prostu dlatego, że nie potraficie rozszyfrować tego języka, którego używamy. Ale teraz jesteś inny, jesteś świadomy, wiesz dokładnie, czego szukać i jak interpretować. Ale słuchaj, jest coś, co jest jeszcze ważniejsze niż tylko rozpoznawanie tych sygnałów. To wiedzieć, jak na nie reagować w pewny sposób. W sposób, który pokazuje jej, że ty też jesteś zainteresowany, ale bez wyglądania na potrzebującego czy desperata. I to dokładnie tego uczę tutaj na kanale co tydzień. Wszystkich sekretów kobiecej uwagi. Jak dostać się do naszych głów, jak nas naprawdę zdobyć. Więc jeśli spodobał ci się ten film, zostaw tego smacznego lajka tam na dole, subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś i powiedz mi w komentarzach, które z tych dziesięciu zdań już słyszałeś od kobiety. Czytam wszystkie i uwielbiam wchodzić z wami w interakcję. I bądź czujny, bo w przyszłym tygodniu przyniosę film o kobiecej mowie ciała, o sygnałach, które dajemy naszym ciałem, gdy nam się podoba facet, i uwierz mi, kiedy mówię, że to jest jeszcze bardziej odkrywcze i potężne niż słowa. Smaczny całus dla ciebie i do następnego filmu, pa kochany!